Co jeszcze raz?
Jak te geje u mnie w robocie były, ale ich wyjebali, bo tyle palet rozjebali, że to chuj. W ogóle czajcie to, nie? Że jeden z tych gej okazał się jakimś tam kurwa hakerem, nie?
Co?
I go ściga tego Polska za przewinienia, bo kiedyś udostępnił transmisję KSW na 19 tysięcy osób nielegalnie, nie? I w ogóle zakłada jakieś <laughs> strony i od kasy hajs wywódza, a nie mogą go ściągnąć do Polski tylko dlatego, że wiecie co? Bo jest homoseksualistą, kurwa.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Tylko dlatego nie mogą go ściągnąć, bo go tu prawo tak zobowiązuje, że nie mogą go ściągnąć.
To niezły haker.
I go ścigają organy w Polsce, nie?
Udaje geja.
A jebany jak ten ostatnio się gdzieś wjebał na transmisję na żywo, jak <laughs> widziało go 4900 osób, to jeden gej do drugiego powiedział: uczesz włosy, bo cała Polska cię widzi.
Gej haker.
Ja pierdzielę.
Bo mój kumpel mieszka z nimi na domku agencyjnym.
A.
Mi opowiada.
O, to kumple se tam macie, bratkie już zapomniał.
Ja pierdzielę. Masakra.
A najlepsze jest to, że jak dostali hajs na paliwo, żeby wozić kumpla, to wyjeździli całe, wjebali się w pole, bo chciało im się ruchać i się zakopali. I ciągnik ich kurwa wyciągał.
Masakra, ty.
No to jest taka patola, w Holandii to jest taka patola, że to jest chuj.
Kurwa. Ja. Ale historia.
Ja pierdzielę, ty.
Powiem wam szczerze, nie, że to jest nic, co oni tu odpierdalają, naprawdę ci Polacy.
Ej, ale ciekawe, co lepiej ciągło, oni czy ten ciągnik.
<laughs>
Ale jeden spedalony, tak kurde, arafatkę cały czas nosi i tak jak baba się zachowywał, ale ich wyjebali na szczęście, porobili 3 dni. I im kurwa, team leader im powiedział po kurwa 9 godzinach, żeby poszli na kantynę, czyli na stołówkę, bo kurwa szkód narobili w ciągu kurwa ileś godzin na 2000 euro.
B, nie? Pierdzielisz.
No.
A ty też lecisz zmutowanego u nich?
Beka w chuj, nie?
Tak, tak.
Albo jeden typ, co był tak naćpany na wózku, że prawie się wyjebał i do mnie raz powiedział: masz mleko, bo mi suszy. <laughs>
Ja pierdzielę, nie mogę.
B1, B1 lewo. Dwóch B. No fajnie, no.
W ogóle najebali.
Nie ściny. Nie, wszyscy ci wyjebali.
Rotacja.
Jeden z tych gej ma na imię Karol, a drugi nie wiem. Ale kurwa, jak ja się dowiedziałem, że jeden z nich jest jakimś hakerem, kurwa, to nie mogłem. I mi kumpel gadał, że on normalnie zrobił stronę, tak chuj profesjonalną, nie?
No.
I że od ludzi <laughs> hajs wyżycza i on ma ich dane i wszystko.
Co mówisz? Jeszcze raz.
Mi kumpel powiedział, że jeden z nich zrobił w chuj profesjonalną stronę i wyłudza od ludzi dane i kasę, nie?
A.
Masakra, ty.
Tylko że go nie mogą ściągnąć przez to, że jest kurwa gejem. No ja pierdolę, pojebane prawo.
Geje są pojebane.
Ej, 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 bez przesady. Ja jestem gejem, nie pozwolę się obrazić. Co?
Nie, co?
Dawaj, tutaj.
Jaki lag, no.
A ty coś się zabił.
No, zajebisty boost.
Kurwa.
No co?
Zajebał swojego.
88 dostał. Na A.
<laughs> Zajebał.
A i slow. A zresztą.
Swojego zajebał.
Kto wybrał Inferno w ogóle?
No ja dałem, żeby tego Mirage'a nie grać cały czas.
Chuj, idę na basen.
A w ogóle Dusta tak zjebane, że tam postawili jakąś ścianę.
Wybudowali Wola.
Kurde, nie ma więcej gier oprócz CS-a, żeby zagrać, nie? W jakieś gówno. <laughs> Pamiętacie Maluma? <laughs> Tego schodził z góry.
No.
<laughs>
Balon koza.
Ja mogę w duchy grać, tylko kurwa Kuba zagra raz i powie, że mu nie chodzi i chuj.
No kurwa, jak dajecie jakieś mapy, gdzie mam kurwa 5 FPS-ów, to se graj.
On sejwuje kurwa Digla.
Ja go zaraz chcę kiknąć, bo mi kurwa, on za długo żyje.
Postraszcie go jednym jeszcze.
Kto ma dać? <laughs> Ja nie wiem.
Simba niech da. Dobra, i nie dawajcie.
Clutch kick.
Clutch or kick.
<laughs> Na koniec czasu.
Thank you, man. Goodbye. Słyszę.
Jeden się wyjebał i...
Czemu go nie tam nie wychylił? Idę mida.
Nice.
Zobaczymy, może coś trafię. Chociaż raz w życiu.
Jak nawet będzie chodził normalnie, to może też coś trafi. Na razie mam asystę, bo przeciwnik zabił swojego.
Venoma 2 nie oglądaliście jeszcze, nie?
Nie.
Nie był to.
Dobra, jeszcze jeden jest.
Sorry.
Ale żeś wyjebał, <laughs> sufit zabił.
No, sam se zajebałem, kurwa.
Ja mam 85.
Obity.
Leży jeden. No kurwa, nie słyszę, jak gadacie.
Na midzie jest dwóch.
Ja nie gram, kurwa, w to zaraz wychodzę.
Co w dupę?
No Domi, dawaj, dawaj, jazda, jazda.
Gdybym takich lagów nie miał, to by było lepiej.
On cwany, bo ma kurwa G-Synca wszystko.
No.
Kto ma? Ja mam?
Domin 1 na 1, może ugrasz.
Jasne. 15 HP i berety.
No co, dzisiaj na 1 HP ugrał.
<laughs> Może ci się uda.
Zjedz łupier z włosów, doda siły.
Tego jebane piksele.
Jesteś teraz w tym, w bibliotece, jakbyś ten miał piksel.
<laughs>
Cicho.
Może cmentarz?
A psy paka, ale nie wiem, trudno powiedzieć.
Kurwa, nic nie widzę.
No, chillowa.
<laughs>
Co to widzą?
To random powiedział.
A co on w ogóle powiedział?
Nie wiem, coś powiedział w stylu.
AWP?
Ja.
Za późno. Sorry, dyskoteka już kręcę.
No, na dole kurde muzyka znowu.
Mid jest jeden.
Nie podchodź, bo się tam wypierdolić śmieci.
Jeden apsy góra. Czy A?
Mid. Kurwa, dostałem.
Czekaj, poskaczę na migi.
To on takiego pana chłopa umie?
Bany chłopa?
Kapsy.
Okej.
Boiler?
<laughs> Co mam zrobić?
Trudno się gra, ja nie umiem w tą mapę.
Ale nie chodzi o to, co ja mam zrobić, kurde, jak dostaję heada?
Boiler wyszedł.
Kurwa, nie słyszałem, jak on wychodził, bo kurwa, ten Discord jest zjebany.
A co ty chciałeś słyszeć? Jak obok ciebie się palak rozbił.
No jeszcze typ na szorcie był.
No właśnie.
Co ci z tym Discordem?
Ej, dawajcie, wbij mi na tego, na profil tego Szweda, nie?
Zjebany jest, TF lepszy.
I dawajcie mu komentarz, że minus rob cheater. Ja mu dajesz.
A ty masz dźwięki włączone jak gadasz, czy co? Kruczek.
Nie, ale wy tak gadacie, ja nic nie słyszę.
Jak ty gadałeś, jak ja stałem, kurwa, w konektorze, to co?
No.
No, ale raz, a wy pierdolicie cały czas.
<laughs> Nieraz.
Cały czas? Cały czas pierdolę szmatą.
Ty jesteś szmatą, szmatą.
Czemu zawsze mylisz się tam?
Nawet bajki tną takie kurwa lagi są.
Dałem mu komentarz.
Dałem minus rap.
A ja napisałem, że zajmował Digla.
Nie, banan.
Mit spalony i neta zajebali.
Aj, kurde. Dlaczego zawsze na awkę muszę trafić? Tam idzie będą.
Banan jeden. Tam był dom. Dobra, masz 100 HP, ugrasz może.
Gdzie?
Sał.
Bez kewa.
No i co z tego?
Z lagami, kurwa.
No.
Aha. Pierdolę ten wygrać.
Mogłeś dać opuść mecz, żebyśmy nie czekali.
Czekać, kurwa.
Nie, chyba też zero wyjdę, nie chcę.
Gdzie kreski zasięgu i mówię, o.
Bo Simba coś pobiera, nie? Simba, co pobierasz?
Co?
Nie wiem, idziemy na duchy wszyscy?
Kurwa.
Simba widzę ma pomysł.
Da, czekam, aż czas leci.
Kto pierwszy strzeli?
To ty strzel w niego, a ja w Kubę.
<laughs> Dobra.
Albo chodźcie, będzie...
<laughs> Domin tu stawia.
Ej, a możemy się kikować po kolei?
O, najlepiej.
Dawać po kolei się skikujemy.
Dobra, a to dajcie mi tylko typa zabić, okej?
Ale Sim, kto chce? No to kurde, mogłeś powiedzieć wcześniej, bo ten czas zaraz leci.
No.
To kikujcie, dobra, dawajcie, no, go skikujemy.
No jeden.
Ile musi minąć, żeby kolejnego skikować?
No teraz wy możecie dać, ja nie mogę już.
No, mogę. <laughs>
Dobra, dajcie, no.
No mogłem. To ja było mogę.
Nie, to ja dałem.
Dobra, dajcie, no, potwierdźcie, no, a nie.
Ej, ale daj mi tego palaka jakiegoś jeszcze.
No czekaj, mam 1000 pinga.
Masz palaka?
A to ty musisz potwierdzić, nie ja. Przecież ja dałem.
Boże, ale ma tempo jebany, nie wierzę.
<laughs> Dawaj, kikuj mnie.
Ban na 2 godziny, dzięki.
A mogę? Mogę, okej.
O nie.
Czemu bana?
Bo kikowaliśmy różnych ludzi, a byliśmy w czterech.
Ale ja dostałem.
No. To mówię.
Idę na 5.